Cześć kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w rozdaniu. Tak jak obiecałam, po przekroczeniu trzech tysięcy zrobię Wam małe rozdanie i przekroczyłam trzy tysiące. Bardzo, bardzo się cieszę, więc strasznie chciałam Wam podziękować. Naprawdę jest mi bardzo miło, jak zaglądam na swój kanał codziennie i po prostu Was przybywa i przybywa. Po prostu trzy tysiące to jest mega duża liczba dla mnie. E, więc dzisiaj przychodzę do Was z rozdaniem. Mam dla, e, dla Was dwa zestawy. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. E, jeżeli widzieliście mój filmik em, z paczką z Polski od siostry, to wiecie, że chciałam kilka produktów do ust e, właśnie Wam dać, ponieważ było ich strasznie dużo i ja na pewno ich, zuży-, na pewno ich nie zużyję. E, więc teoretycznie część tych <laughs> nagród jest sponsorowana przez moją siostrę, więc koniecznie, koniecznie musicie zaglądać na jej bloga, e, bo naprawdę ma świetnego bloga i link jest na dole. E, już pokazuję, co jest w zestawach. Są dwa zestawy i w pierwszym są, e, w pierwszym jest pomadka z Maybelline Watershine, e, lustrzany blask w, w kolorku sześćset pięć A Ivory Pear i to jest taka bardzo jaśniutka nude. E, druga pomadka to jest Watershine Krystaliczny Połysk um, Ice Tea siedemset piętnaście i to jest już taka różowa z drobinkami. I do tego błyszczyk również z Maybelline um, Watershine Gloss w kolorku pięćset osiemnaście Purple Glam i to jest taki czerwony bez drobinek. Um, I do tego dokupiłam Wam e, gąbeczkę z Real Techniques. Wiem, że wiele z Was chciałoby ją przetestować, ciężko ją dostać em, w Polsce, e, czy gdziekolwiek tam jesteście. Em, więc taką gąbeczkę e, Wam kupiłam i do tego pomyślałam coś e, z Soap and Glory oczywiście, bo też lubicie bardzo tę firmę. Em, I znalazłam taki fajny Glow Lotion. To jest taki e, balsam, myślę, że idealny jeszcze na to lato, które mamy. E, taki nabłyszczający e, balsam do ciała. Dlatego mam właśnie nick SylviaInGlitter, wszystko u mnie się błyszczy. E, więc to jest zestaw numer jeden, a w zestawie numer dwa e, ta pomadka ma kolorek dwieście dziesięć A Plump Pear i to jest taki mocno różowy kolorek. Ta pomadka natomiast ma kolorek Sunset Diamond siedemset czterdzieści, to jest taki mocny brąz. I również jest błyszczyk w kolorku pięćset sześćdziesiąt Strawberry Sizzle i to jest czerwony, ale tym razem z drobinkami. I oczywiście w tym zestawie również jest gąbeczka i ten balsam. E, mam nadzieję, że em, nagrody Wam się podobają. E, koniecznie musicie być moim subskrybentem oczywiście. E, zostawcie lajka em, i zostawcie mi komentarz, że chcecie w ogóle wziąć udział w tym rozdaniu, który zestaw podoba Wam się bardziej.
I będzie mi miło, jak napiszecie mi, jakie typ, jakiego typu filmiki lubicie na moim kanale, albo jakiego byście, jakie filmiki chcielibyście zobaczyć. To na pewno mi pomoże na przyszłość, jak będę planować kolejne filmiki. Um, I to chyba tyle. Jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję. E, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jeszcze bardzo długo, bo ja <laughs> planuję zostać z Wami jeszcze bardzo długo. I do zobaczenia niedługo. Pa, pa!